Witamy na kanale Military Szop, a dzisiaj pokażemy Wam multitool dostępny w naszym sklepie. Oczywiście nasz multitool, mamy nożyk, sprawdzimy, jak radzi sobie z takim dosyć cienkim kartonem i jak sobie radzi z przycięciem kartki. Sprawdźmy, jak mu pójdzie z kartonem. No tu żadnego problemu nie ma w cięciu kartonu, można jakikolwiek karton, no idzie jak złoto. Nie mam nic więcej do powiedzenia. Sprawdźmy, jak sobie poradzi z przecięciem kartki. Z cięciem kartki też sobie w miarę radzi. Nie mam nic do zarzucenia. Jeżeli chcecie zakupić ten oto multitool, jest on dostępny w naszym sklepie. Na military shop kropka p l możecie zakupić nasz multitool. Do zobaczenia w kolejnym filmie.